Jakiś, jakaś zmiana prawna, polityczna i to wszystko się ucina i pokazują właśnie taką skrajność, że no i później nagle efekt, ale nie zostało to właśnie, mi brakuje w tym, w tym filmie tego właśnie tego procesu, co się stało, że, że właśnie aż taka zmiana drastyczna została, jak ona się dokonała.
Ja bym, <clears throat> ja bym chciał zwrócić uwagę na to, że to nie był dokument. To nie był dokument. To był głos autora filmu w dyskusji. I w tym momencie te różne rzeczy, które pokazywał, to nie były tylko inscenizacje, tylko były inscenizacje, nawet jeżeli inscenizacje, bo tak zrozumiałem ze spisu treści, to były to jednak na podstawie, że takie rzeczy są, tylko tutaj powiedzmy jest to proszony aktor czy ktoś tam. Czyli chodzi o to, ja to rozumiem tak, że autor nam pokazuje, w którą stronę to już idzie, czy nam to pasuje i czy zdajemy sobie sprawę z tego, w czym to się może tu czy tam, czy tak skończyć. I w związku z tym to siłą rzeczy musi być przejaskrawione, bo inaczej no to nie byłby film, tylko Polska Kronika Filmowa i to w jakimś dobrym wydaniu, prawda? Czyli to jest taki głos w dyskusji i skoro tu rozmawiamy i wciąż Państwa tyle tu siedzi, to znaczy, że jednak nas to zainteresowało, zafrapowało, czy się z tym tamtym, czy siamtym bardziej czy mniej nie zgadzamy, to tylko świadczy o tym, że to jednak nas dotyczy. To jednak nas dotyczy, że boimy się tego może też w jakiejś mierze, bo jakoś Szwecja nie jest wymarzonym kierunkiem emigracji Polaków, prawda? Raczej inne kraje są dużo bardziej uczęszczane. My chyba tej kultury nie bardzo, nie jesteśmy bardzo do końca strawić, że skandynawskie może, może to tam no, jakieś ma zalety, ale, ale o tych zagrożeniach, które są w Skandynawii, to, to co tutaj ktoś z Państwa wspomniał, że oni te eksperymenty to tak jakoś za bardzo na poważnie traktują, bo w różnych innych krajach różne eksperymenty są tak z przymrużeniem oka, a oni jak już, to już, prawda? I, i to odbieranie dzieci, i to kasowanie rodzin, no to mówię, to dla mnie to w stronę Korei Północnej w pewnym sensie idzie. Dziękuję.
Okej, to
Rzeczywiście ten film jest taki wielowątkowy i mówi o tej Szwecji, a tak naprawdę chodzi nam o nas samych. I to, co mnie akurat tam y, uderzyło, i to jest y, akurat pokazane na tej y, grupie eksperymentującej w lesie, w lasach, tak? Gdzie oni próbują tworzyć taką, jakiś rodzaj takiej wspólnoty, rodzaj takiej więzi. Ja bym sobie pomyślał, że być może rzeczywiście żyjemy w takim świecie i to są takie szersze procesy, gdzie trudno mówić o czymś takim jak naturalnej dane nam więzi. To znaczy ktoś, kto chce zdobyć dobrą pracę, nie wiem, idzie na studia, no to opuszcza ten dom rodzinny, znajduje nowe środowisko, tak? Też migruje i jest tutaj skazany na rodzaj takiego no, przystosowania albo pracy nad tymi relacjami i więziami. więziami. Ja mam pytanie, no, może dla, do, wobec, do każdego z panelistów, a propos, um, czy Państwo mieliście takie doświadczenie i czy ono było ważne, żeby no, w którymś momencie swojego życia trafić do jakiejś takiej grupy, do jakiejś wspólnoty, gdzie, gdzie się poczuje taką naturalną, jakiś rodzaj takiej więzi. Ja, jeżeli miałbym tak, żeby podać przykład, żeby nie tylko od Państwa wymagać, ja pamiętam, jak w którymś momencie na studiach, ja studiowałem medycynę, bardzo mi się nie podobały te studia, sobie inaczej wyobraża, wyobrażałem swoje życie i trafiłem do takiej grupy teatralnej, gdzie tam między innymi robiliśmy takie rzeczy jak w tym lesie, tam chodziliśmy po nocy, różne takie ćwiczenia. Ja miałem też takie poczucie, że to jest coś takiego głębszego, że nie chcę być tylko jakby, no, jakby takim zwykłym studentem i takim normalnym wyrobnikiem, tylko że szukałem takiego właśnie czegoś takiego, takiej specjalnej wspólnoty. I czy Państwo mieliście takie doświadczenia?
Mi się przypomniało od razu, że jest coś takiego jak Legia Cudzoziemska. Tam to dopiero są wspólne przeżycia. Niestety z racji na kondycję nie nadaje się. Ja myślę, że mi tak jeszcze jedna rzecz uderzyła mnie w tym wszystkim, że to też jest wizja świata bez Boga. Że ci wszyscy ludzie, którzy szukają różnych rzeczy, to też tak szukają jakby tylko tu. Nie ma nic więcej. Nie ma nic więcej. Jest tylko tu. I mi taka wizja nie pasuje. Mi taka wizja osobiście nie pasuje, dlatego że dopiero kiedy zadam sobie pytanie, a co potem, to dopiero zaczynam tak widzieć to wszystko pełniej. Przestaje być to dwuwymiarowe, tylko zaczyna być jeszcze jeden wymiar, który jest inny. Oczywiście, jeżeli, jeżeli ktoś wierzy, że Boga nie ma, no to ma trochę inaczej świat ułożony. Jeżeli ktoś wierzy, że Bóg jest, no to ma trochę inaczej świat ułożony. To nie znaczy, że jeżeli ktoś jest ateistą, musi być nieszczęśliwy. Nie, o, nie, broń Boże, nie o tym mówię. Tylko mówię, że to był taki spłaszczony obraz. To był taki spłaszczony obraz. Także tutaj tych zarzutów, że, że, że ten film ma mnóstwo niedoskonałości, to, to można mnożyć. Natomiast niewątpliwie jest intrygujący, jest wkurzający i, i, i powoduje to, że, że się, że się zastanawiamy nad tym czy nad tamtym. Natomiast jeżeli chodzi o
Właśnie, czyli rozumiem, że... Pan... Dobrze.
Jeżeli chodzi o takie, jeżeli chodzi o takie grupy, w których ja byłem, to mogę powiedzieć, że tak, miałem taki, miałem takie, takie grupy w życiu, w jednej do tej pory jestem i, i to jest bardzo fajnie, jak są ludzie, których można nie widzieć miesiąc, dwa i potem się zaczyna rozmowę tak, jakby się sekundę temu skończyło, prawda? I nie jest potrzebne to, że nie trzeba codziennie do siebie wydzwaniać. Czasami tak, bo, bo jest taka potrzeba, ale równie dobrze nic się nie dzieje, jeżeli się codziennie nie odzywamy do siebie i, i potem znowu wchodzimy tak jakby do tego samego tematu, bo, bo się, bo się, bo się dobrze znamy i lubimy. Dziękuję.
Okej, panie Tomaszu?
Tak.
Tak, bycie w grupie jest fajne. Um, <laughs> Tak, tak. No zdarzyło mi się tak, może takich parę grup. Jedna to właśnie takie wyprawy kajakowe właśnie z uczelni. No fajne doświadczenie, po prostu taka próba dla każdego z nas, różne humory, różne nastroje, ale generalnie jest miło i trudno i przyjemnie. Poza tym też właśnie, no, też wcześniej też właśnie i teraz też taka forma właśnie rehabilitacji w jakiś sposób właśnie, więc to jakieś takie grupy właśnie, czy to stowarzyszenie, czy właśnie, czy, czy po prostu, czy po prostu właśnie jakieś takie bycie z tymi osobami o, po, o podobnych doświadczeniach, no, własnych, wspólnych. No, tak, ale też oczywiście dla mnie też wiara jest bardzo ważna i, i po prostu gdyby nie Bóg, gdyby nie wiara, to po prostu byłoby, no, no, byłoby trudniej na pewno. <laughs> Także to, to, to jest niezrównane doświadczenie, po prostu, że jeśli, że jeśli jest się w jakiejś grupie osób, które po prostu, po prostu doświadcza się, po prostu doświadcza się e, no można takiej właśnie jakby no, takiej relacji, relacji z Bogiem. E, tak, ale pod warunkiem oczywiście też, że coś człowiek wymaga też od siebie. Że człowiek po prostu e, chce nie tylko coś zjeść, nie tylko coś wypić, ale też właśnie e, po prostu iść do drugiego człowieka, e, porozmawiać z tym drugim człowiekiem, e, pobyć, pośmiać się, czasem się posmucić, czasem się pokłócić. No po prostu, zwy, no, po prostu życie. Dziękuję.
Dziękuję. Pan profesor?
Właśnie tak się zastanawiam jeszcze do pana Andrzeja, jeszcze chciałem się odnieść, bo właśnie to o tych negatywnych doświadczeniach ze studiowania medycyny. Mam nadzieję, że pan wyłącza doświadczenia z, z zakresu socjologii medycyny.
Nie miałem z panem profesorem niestety.
Aha, no to <laughs> właśnie, bo chciałem, żeby mnie pan jakoś podtrzymał na duchu, ale no to jeszcze gorzej.
Nie, miałem szóstkę socjologii medycyny.
A, rozumiem. No, no to moi pracownicy panu postawili i się nie pomylili, bo pracuje pan...
Nie, nie, to był pracownik z, ta, pracownik z U M C S-u to był. Tak, to pana...
Tak, tak. I trafił pan na Wydział Filozofii i Socjologii. To jest w tym pewna logika. Ale tak się zastanawiam, żeby właśnie coś powiedzieć związanego ze Szwecją, bo jako student ostatniego roku socjologii Uniwersytetu Warszawskiego trafiłem na Światowy Kongres Socjologii. To taka ogromna impreza, prawie pięć tysięcy wybitnych naukowców. Tam poszedłem między innymi na, na wykład y, takiego kolegi, profesora Zygmunta Badama, Baumana, profesora Adama Schaffa, i on się zajmował alienacją i tam nam właśnie mówił o tej alienacji. To wydawało mi się kompletnie jakieś abstrakcyjne wtedy. Również odnosił się do społeczeństw skandynawskich. I, i, i później, ponieważ to było w okolicy, później była Wielkanoc, jakoś tak, czuliśmy się tam z, z kolegą bardzo no, tacy, no, samotni w tym, W tej Uppsali i trafiliśmy przez naszych starych przyjaciół, takich z emigrantów sześćdziesiątego ósmego roku na taką społeczność polsko-żydowską i tam y, y, oni odreagowywali społeczeństwo polskie właśnie, kultywując te wszystkie, może nawet do, do przesady, nawet dla nas wtedy się wydawało to przesadne i może trochę śmieszne, te wszystkie polskie obyczaje i rytuały właśnie świąteczne, kościelne i tak dalej, mimo że to było mieszane małżeństwa właśnie i spotykanie się z wielką rodzin, prawda, i tworzenie takiej właśnie to, co by Ferdynand Tönnies nazwał wspólnotą, Gemeinschaft, prawda? I to, to mi się tak skojarzyło, ta Szwecja dobrze zorganizowana i ta alienacja kompletnie, kompletnie abstrakcyjna wtedy dla nas, no i te polskie wspólnoty takie jadące czterysta kilometrów, żeby się spotkać, żeby pójść, poświęcić te, te koszyczki i później świętować przez te dwa dni i oblewać się jeszcze, co zdumienie Szwedów absolutne wprawiało, jak można się lać właśnie i co to jest drugi dzień świąt i tak dalej. To było zupełnie, byliśmy, mimo że byliśmy biali, ale to kompletnie egzotyczne dla nich doświadczenie, trzeba było je objaśniać, bo byli dociekliwi, pytali się, jaka to jest przyjemność w laniu się zimną wodą, prawda, jak jest początek kwietnia.
Yy, tak, to jest odpowiedź na pytanie. Yy, oczywiście, że tak, natomiast nie były to wspólnoty religijne czy wyznaniowe, to też muszę podkreślić bardzo, bardzo mocno. Natomiast nie wiem, czy, czy chodzi o to, żeby mówić konkretnie, jakie to były. To były na przykład takie, takie wspólnoty, takie grupy, które starały się i starają się nadal działać poza systemem wolnorynkowym, czyli na przykład robią tak zwane działania pod tytułem Kultura nie dla zysku albo wszelkiego, wszelkiego typu różnego działania, które, związane, które nie są związane z zyskiem. Wszelkiego rodzaju grupy działające w tym obszarze jak najbardziej mogą być źródłem tych wartości, o których, o których tutaj powiedziałeś. Natomiast jeszcze, bo tutaj a propos mm, tych źródeł, o których tutaj, który, których być może zabrakło, a których też staramy się poszukiwać, bo jak sądzę, to jest zasadnicze pytanie w tym wszystkim. To tak sobie myślę, że przecież to, o czym nie mówiliśmy jeszcze, a, a co jest niezwykle ważne, to są w ogóle procesy modernizacji przecież, które są związane z pewnymi mechanizmami, z pewnymi czynnikami i ze zmianami społecznymi, które siłą rzeczy następują. Sekularyzacja jest jednym z tych czynników. I to nie jest prawda, że tutaj musiałabym jakieś billboardy przywołać, które być może Państwo znają, że, że to było społeczeństwo bez, bez, bez Boga i, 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 i to tutaj rzeczywiście, że, że tutaj można byłoby upatrywać jedno ze źródeł. Natomiast modernizacja w ogóle jako taka tak, postęp technologiczny, tak, tu wracając do profesora Baumana, on też o tym mówił, tak, że ten internet, to, że rzeczywiście posługujemy się, jesteśmy online i offline, prawda, chyba tutaj się pojawiły takie, takie metafory, więc to jest też coś, czy to jest też taki czynnik, o którym się mówi, że jest to element sprawczy i napędzający tą naszą alienację właśnie, tak, że z jednej strony siedzimy przed tymi laptopami, a z drugiej strony nie mamy się do kogo odezwać, tak? Ale z drugiej strony, bo wszystko ma dwie strony, są też badania, które pokazują, że młodzi ludzie, którzy dużo czasu spędzają w internecie, na przykład grając, że bardzo rozwijają swoje zdolności komunikacyjne i osiągają lepsze wyniki, na przykład jeśli chodzi o testy w edukacji, w systemie edukacji. Więc modernizacja i w ogóle zmiana modelu rodziny też tutaj siłą rzeczy przecież występuje, tak? Jeśli mówimy o tych czynnikach.
Okej, tutaj pani ma pytanie, tak?
Tak, ja tutaj a propos jednej sceny, takiej, która chodziło o posiadanie dzieci i to można by abstrahować w sumie ze społeczeństwa szwedzkiego, dlatego że to jest jakby no i, i w Stanach Zjednoczonych, i w zachodniej Europie, że można sobie kupić, prawda, nasienie i mieć dzieci po prostu. Ale tam była, była taka ciekawa i to mnie zastanawiała wypowiedź, bo no, ta kobieta no, chciała mieć dziecko, czyli miała taką potrzebę, ona tak to zrealizowała w taki sposób. Natomiast jeden z tych mężczyzn, no, było to inscenizowane, ale no, jakoś tam opierało się być może na jakichś ich spostrzeżeniach. On powiedział coś takiego, że on już mógłby to robić bez pieniędzy, bo on chce po prostu pomóc. Czyli ta kobieta ma potrzebę i y, posiadania dziecka, ten mężczyzna chce pomóc, są potrzeby, oboje mają potrzeby i miałam takie wrażenie, jakby państwo weszło tutaj z tym, z, z tym właśnie z taką pomocą społeczną, gdzie po prostu przeszkodziła jakby tym <laughs> ludziom, żeby oni się mogli w ogóle w rzeczywistości spotkać, bo oni się pewnie nawet w ogóle nie widzą. Więc to takie też taka wizja no, straszna. I tak chciałam zapytać, dążę do tego, że co według Państwa mogło pchnąć po prostu, no nie tylko Szwedów, ale w ogóle ludzi w coś takiego? Czy wystarczy ludziom tylko umożliwić takie coś, że mogą mieć tak dzieci, dać im pieniądze i wmówić im na przykład, że po co wysiłek, po co tam pranie, sprzątanie za drugą osobę i czy to wystarczy, żeby, żeby po prostu korzystać z takich możliwości, czy to chodzi jednak może o coś innego, właśnie o to, o tę nieumiejętność tworzenia relacji jednak, a nie tylko o to, że da im się takie możliwości, da im się pieniądze, żeby oni mogli się sami utrzymywać i no, po prostu żyć sobie zupełnie osobno i no nie wiem, być szczęśliwi czy nie, no to tego już nie wiemy do końca.
Mhm.
No może tylko taki komentarz do, do tego, co pani mówi, bo to rzeczywiście ważny problem, że jeżeli dziecko jest poczęte, no tu chodziło o in vitro, prawda, generalnie, tak w skrócie mówiąc, bez relacji, to być może, być może ta matka będzie miała później w przyszłości kłopot z relacjami z tym dzieckiem, które jest poczęte bez relacji. No i bez miłości, bo to jest inseminacja, prawda, no, tak technicznie mówiąc, ginekologicznym językiem. Więc tylko taki komentarz.
Ja tutaj sobie pozwolę na taki jeszcze psychologiczny komentarz, mianowicie trauma jest wielka dla dziecka, które jakby nie może znać tego swojego ojca, tak? To jest takie poczucie, tak to opisywały osoby, które jakby właśnie pochodziły z in vitro, że jakby się pochodziło znikąd, nie? Połowy siebie człowiek nie ma, bo jeżeli jest ten ojciec biologiczny, to jest zawsze o nim jakaś legenda, dobra czy zła, ale gdzieś tam się ma jakieś korzenie, a tutaj jest takie oderwanie, więc jakby ta potrzeba, tak, posiadania dzieci i zaspokojona w ten sposób, tak, czyli właśnie taką metodą, no, jest dość tutaj trudna, bo wybiera się też jakby pytanie o to dobro dziecka, tak, ale no też nie, nie możemy za y, innych odpowiadać.
Ja myślę, że gdzieś tutaj jeszcze powinno się takie pojawić słowo egoizm. Dlatego, że to jest cały czas w tym filmie gdzieś tam w jakiś sposób wybrzmiewa, chociaż nie jest do końca nazwane, bo to jest takie ja chcę mieć dziecko, prawda? To nie jest to, co to dziecko chce, tylko ja chcę mieć dziecko. No, pieska, dziecko, coś jeszcze. I w drugą stronę takie, no dla mnie potworne, że ci faceci, którzy w cudzysłowie pomagają, no to oni nie myślą o tym dziecku. Oni nie myślą, że tego dziecka nigdy nie zobaczą, że to dziecko ich nigdy nie zobaczy, że oni go nie wezmą na ręce, że nie pójdą razem na spacer, na rybę, et cetera, et cetera, et cetera, tysiące innych rzeczy, prawda? Tylko to jest takie, pomagam komuś w czymś tam, ale tak na zasadzie nie wiem, co będzie jutro, prawda? A, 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 a może to dziecko to będzie służyło jako dawca organów, prawda? Bo to no niby dlaczego nie? Prawda? Bo w momencie, kiedy y, zaczynamy przesuwać bariery, zaczynamy y, tak bardzo, jakby to powiedzieć, drastycznie walczyć z tradycją, to pytanie, dlaczego mamy się zatrzymać w tym miejscu, a nie w tamtym? Skoro w tym, to dlaczego nie tam, prawda? Skoro możemy zacząć zabijać jednych, to dlaczego nie zabijać drugich, prawda? No i taki był wybitny działacz socjalistyczny Adolf H., który zaczął od zabijania mniej wartościowych ludzi według niego we własnym społeczeństwie, a potem no, no, tam kilkadziesiąt milionów innych ludzi wybił, prawda? Czy, czy się do tego przyczynił. Czyli zawsze nowe wymaga dużej refleksji. Nowe wymaga dużej refleksji. Bo można się najeść cudownych jagód w lesie, bo są nowe, piękne, tylko potem się okaże, że to była wilcza jagoda i wszyscy umrzemy. Czyli do nowości tak, ale, ale z, z ostrożnością, z ostrożnością. Jak to ktoś kiedyś powiedział, czy socjalizm to wymyślili naukowcy czy robotnicy. No i agitator powiedział, że no robotnicy, na co głos dyskusji był, no tak, bo naukowcy to najpierw by na szczurach wypróbowali, prawda? A tutaj od razu na ludziach poszło. Czyli To tak, tak myślę, że, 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 że bardzo ciekawy film, natomiast nie dający żadnych takich łatwych odpowiedzi, wręcz przeciwnie, raczej zmuszający do, do, do myślenia nad nami tak naprawdę. No nad nami, no co nas Szwecja w końcu obchodzi, <laughs> przepraszam. No, bardziej nas obchodzi, co jest tu u nas. Nie?
Tak. Po raz kolejny właśnie PsychoKino chyba zostawi nas z taką sprawą do przemyślenia. Będziemy powoli kończyć, natomiast właśnie tutaj jakby ostatnie zdanie, coś najważniejszego, co utkwiło w pamięci w filmie czy w dyskusji, poprosiła o takie krótkie podsumowanie. Jeśli możemy, to Agnieszko, zacznij.
Ehm, Cóż, bo tutaj rzeczywiście trochę nam ta dyskusja, te ostatnie wypowiedzi nam bardzo tutaj jakoś tak skręciły w jedną stronę. Mi się tylko, przepraszam za, za takie mocne słowa, przypomniał mi się pewien tutaj ksiądz, który mówił o tym, że dzieci z in vitro mają bruzdę na czole. I nie wiem, czy, czy tym mogę skończyć, ale to takie właśnie przyszło mi, przyszło mi takie skojarzenie. Jeśli już idziemy w tą stronę, to dlaczego by nie, nie zacytować księdza Oko? Przecież również chyba możemy. I to chyba tyle. I rzeczywiście zgadzam się tak, że refleksji bardzo dużo i, no i pewnie warto się nad tym zastanawiać, dlatego że te procesy, które tutaj widzieliśmy, one cały czas postępują i pewnie nas też w przyszłości będzie to dotyczyło. Za jaki czas to trudno powiedzieć, to zależy, w jakim tempie będą pewne zmiany postępowały. Czy to dobrze, czy to źle, to każdy sobie musi na to pytanie odpowiedzieć już samodzielnie.
Jasne, pan profesor?
To jest takie generalne pytanie dotyczące tego, co powstaje na gruzach jakiejś rzeczywistości społecznej, którą niszczymy, prawda? No bo jest zakwestionowano tradycyjnie, ja staram się neutralnie to traktować, zakwestionowano, tak jak odwołałem się na początku do tej Astrid Lindgren, prawda, i tych dzieci z Bullerbyn słynne, zakwestionowano ten tradycyjny porządek, który funkcjonował przez setki czy tysiące lat, lepiej lub gorzej, według autorki tej słynnej powieści bardzo dobrze jej było, mimo że była dzieckiem nonkonformistycznym. I powstaje pytanie, można to zdemontować, ten istniejący social order, tak zwany porządek społeczny, ale czy mamy wizję, co tak naprawdę chcemy zbudować na gruncie tych ruin? Bo to jest bardzo istotne. Do czego oprócz demontażu zmierzamy, prawda? I to jest oczywiście o wiele trudniejsze pytanie. Być może Szwecja właśnie teraz przed takim pytaniem stoi, co pozytywnego, jak z tego, jak z tego wyjść, jak gdyby, prawda? No bo rozumiem, że raczej jest diagnoza taka, że, że to nie jest idealny model, już staram się jak najłagodniej powiedzieć. Wobec tego to jest najciekawsze pytanie.
Dla mnie perspektywy. Po prostu film dawał dużo do myślenia. Nie wiem, zapadła mi zawsze w pamięci ta kreatywność tego lekarza. <laughs> Tak, tak. Nie, no po prostu wszystko jest takie bezpieczne, takie, znaczy w, przynajmniej według tego filmu właśnie, to jest takie bezpieczne, takie określone, takie uporządkowane. A, a tu po prostu tak przypadkiem, no po prostu zdarzają się różne sytuacje w życiu i, i wtedy trzeba zacząć myśleć, działać, no po prostu nie tylko działać, po prostu być z innymi ludźmi. Także dziękuję. Mhm.
Ja żyję taką nadzieją, że z jednym potopem szwedzkim sobie żeśmy dali radę, to i z drugim sobie też powinniśmy poradzić.
Mhm. Bardzo dziękuję panelistom. Tak sobie pomyślałem, bo po raz pierwszy w ramach Psychokina zaprezentowaliśmy taki paradokument. I okazuje się, że to jest trudniejsze, bo jeżeli mamy fabułę, mamy tych bohaterów, łatwiej nam się z nimi utożsamiać, łatwiej może ich jakby krytykować, to jest bardziej realne. Natomiast kiedy mówimy o eksperymencie szwedzkim, to wtedy bardzo dużo różnych wątków nam się pojawia i tak na różnych poziomach. I następnym filmem, który zaprezentujemy w ramach Psychokina, to być może znany Państwu film, ale świetny, Melancholia von Triera i zapewne w kwietniu, nie wiemy dokładnie, pamiętamy, więc zapraszamy Państwa i to będzie przyczynek do refleksji nad melancholią, depresją i innymi takimi rzeczami. Dziękuję Państwu.
Ale, ale, ale,
Bardzo właśnie, ja myśmy sobie pomyśleli, że tam elementy się pojawiły.
Zdaje się, że może popatrzę, bo on wszystko bardzo ukrywa, bardzo chciał studiować. I ktoś mi powiedział, że może na drugi semestr, a ja właśnie nie wiem.
Też osoba, która rzeczywiście ma te doświadczenie szwedzkie, to nie mogła przyjść.
To proszę.
No.
Mhm.
Jest dobra.
Powiedz tutaj, bo masz Andrzeju, Andrzeju, jak ci na imię? Jak ci Andrzeju, jak ty, jak ty